Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Muzeum Regionalnym w Jaśle, gdzie odbywa się wydarzenie urodziny u Jaremy w ramach 125. rocznicy urodzin artysty. Będzie na początku prelekcja, a będą przysmaki. No i oczywiście krótka relacja i fotorelacja z urodzin u Jaremy w ramach 125. rocznicy urodzin artysty w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Jak zaglądam, ludzi jest troszeczkę, także również warto wybrać się do Muzeum Regionalnego w Jaśle, bo są fajne wystawy. Także krótka relacja i relacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z urodzin u Jaremy w ramach 125. rocznicy urodzin artysty w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i widzimy się za chwileczkę <clears throat> w Jasielskim Domu Kultury na koncercie z okazji jubileuszu 75-lecia Jasielskiego Domu Kultury i znowu w stajni Huzar w Jaśle na biesiadzie w ramach zawodów konnych Hubertus 2025 w Jaśle. Urodziny u Jaremy, 125 lat urodzin artysty, Muzeum Regionalnym w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tutaj, proszę Państwa, mamy taki tort, jak dawniej był, w ramach urodzin u Jaremy. Tylko pan troszeczkę zasłania, muszę pokazać. O tak. Także, proszę Państwa, dzieje się, ludzi trochę jest. Tak trwała uczta.
W zakresie badań nad jego twórczością.
Bardzo dobry tort Jaremy. Godny polecenia, a za chwileczkę na górze wystawa.
Jakby w zrozumieniu tego.
Pokażemy i widzimy się dalej na wydarzeniach. Także, proszę Państwa, jesteśmy teraz na górze Muzeum Regionalnego w Jaśle. Tutaj są piękne obrazy Józefa Jarema, kompozycja w różnych kolorach. Bardzo ładne, na same wejście rzucają się <clears throat> w oczy. Także, proszę Państwa, można oglądać na ścianie. Oczywiście, wiadomo, Na dystans trzeba patrzeć, nie podchodzimy bliżej, nie dotykamy eksponatów, tylko oglądamy, czytamy. Józef Jarema, kompozycja, oczywiście reliefem, olejem, sklejką. Piękne obrazy, również jest fotografia pamiątkowa, można również zobaczyć w Muzeum Regionalnym w Jaśle różnego koloru urodziny u Jaremy, 125. rocznicę urodzin artysty. Także za chwilę i tak będzie oprowadzanie po wystawie, a ja wcześniej jestem dlatego, bo żeby zdążyć na kolejne wydarzenie, które czeka już za moment, już za jakieś 2 godziny, godzinę w Jasielskim Domu Kultury. No także proszę Państwa, można zwiedzać Maria Spelling, kompozycję nie tylko Józefa Jaremy, ale Marii Spelling. Również takie płótna można zobaczyć, bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne, różnego rodzaju. Tutaj są plakaty, festiwale, jak to dawniej było kiedyś. Także zapraszam do oglądania wkrótce relacji i fotorelacja z urodzin Jaremy w ramach 125. rocznicę urodzin artysty w Muzeum Regionalnym w Jaśle w sezonie 2025. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.